Kurwa, trzeci sektor. Zabawa przednia będzie, panowie. No zajebiście.
Leper, leper ci. Uwaga, uwaga.
Zajebiście.
O kurwa, Zones, dzięki.
O.
Oj, oj, oj.
No to nie żyje.
Keep pushing. Let's capitalize on that first lap.
Wypierdalaj, bo jak kurwa cię rozpierdolę, kurwa, na jakimś zakręcie, oddawaj tą pozycję, śmieciu mały, kurwo.
To, to tam ostatni jadę w sumie już teraz.
Rozpierdolę mu łeb.
Ja bym oddał, ja bym się bał.
Ja też mu oddam, kurwa, za chwilę.
Steruj co gościa to kops chciał brać.
Ale nic nie widać. Ja nic nie widzę.
Ja na szczęście wszystko widzę, oprócz kurwa zakrętu.
Na wypychach gadają przepych.
Chyba wycofam z tego wyścigu. Ten bolid się kompletnie nie prowadzi.
Jedź, jedź jeszcze, jedź.
Okay, you're in the top ten.
Ja nie mogę w ogóle z zakrętów wychodzić.
Kurwa, uciekli na trzy sekundy temu debilowi.
Szkoda, że mam... Szkoda, że mam takie tempo jak Niok X D i to jest w sumie przykre teraz, bo Zones mnie zabił.
Jebany kurwa wierzchołek. Bym go wyprzedził tego pedała.
Kurde, no, rzuciło mnie. Jakaś Jamajka mnie wyprzedza. Ja pito.
Osik!
Ale chłop ma setup pod deszcz chyba, nie? Tak dosłownie pod deszcz.
Nie chce mi się tego jechać na tych zepsutych.
Jedź kurwa, bo ci wypierdolę. Leć, leć, Adaś, leć, kurwo jebana.
Uuu, poleciał ten klusik.
Pozdrawiam, kurwa.
No, bo go zjebnąłem, kurwa.
Jak go klupnął! Bo, bo jest na streamie.
No i dobrze. Niech się nauczy jeździć, kurwa.
Eight by six point five seconds.
Oj, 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 oj.
No gdzie się wpychasz, paruwo?
Kto?
Zmora.
Mora to też debil, kurwa.
A ci powiedzieli, ale ładnie, zam Zamar, ładnie.
Cześć, Daftul.
Ale się odbił. O!
Raczej powinienem.
Gap to teammate ahead is eight point seven seconds.
Zrobiłem głupotę istną. Nie zalewając się w ogóle na minus. Ktoś wypadł.
Tak, to ja z leperem.
Leper.
<laughs>
Green flag.
Okej. Wewnętrzna?
O, ktoś tu się chce odwdzięczyć. A to ty. Dobra, myślałem, że to on.
Sorry, uwaga.
Wy Alfa Tauri obydwaj. Jedź.
Dziękuję.
The circuit's definitely looking better than it was a few minutes ago.
Prognoza pogody.
If we could just...
Co myślicie, że na Intery już?
No właśnie, jak na internet trzeba wjeżdżać.
No. Mo może być, ale... Nie gadaj!
Safety car.
O!
No overtaking,
Aha.
I że myśmy zjechali?
pick up your pace.
Ale oni...
Ale na Intery zjechał.
Remember, positive as we form up.
To grubo.
Nie, czy wymieniać skrzydło? Nie no, tej limonki nie zmieniam. Ja bym mógł zjechać w sumie na tym kółku, ale Masterball zjechał, więc...
Kurwysyn tabliczkę, który skosił.
Zonę z pięć, Zonę z piątkę ma.
No bo nie było tabliczki w ogóle. Chuj wie gdzie hamować.
Dlatego ja się tak wtoczyłem do tego boksu.
Ja, no widziałem, ja też, upięć.
Jak da, on krzyczy, że nie ma tabliczki, to ja tylko mówię, aha.
A spierdalajcie wy na linii jeździcie, spierdalajcie.
Ja tylko czekałem, aż Leper mi w dupę wiedzie, ale opanował się.
Zones ma piątkę zapita? Nice.
Ej, no nie gadaj, że mi limonkę wymieniają. <laughs> Nie. Ja mogłem dać na
Dobra, jednak nie
Ja zaznaczyłem,
nie.
jest pierwszy.
że nie. Ja zaznaczyłem, żeby nie wymieniali.
Kurde.
Bogień też ma piątkę w boksie.
Ale to jest...
Ale to zwarzywiłem. A masz prawo jazdy?
Ale auto już będę miał.
To jedziemy.
Ale wiatru zassał się. cztery sekundy już traci.
Let's use overtake and burn some of this energy.
Ale wy parówę jedziecie.
The track is drying, but it's going to take a while to clear the standing water off the line.
Proszę was, szybciej.
I wouldn't start thinking about slicks just
Ten wiatr tak zasysa.
Wiatru kara.
yet.
Trójka.
Okej.
Dobrze.
Kurwa, tragedia się za kimś w zakrętach jedzie.
Dobra, czysto. Nice.
Klapek Redemption.
Ale Masterbols coś posysa, chyba skrzydło.
Nie.
Co wy tam robicie, kurwa?
No jest się.
Gap to teammate ahead is two point two seconds.
Ale Bolec z problemami tutaj w T jeden.
No ale Master Start też trzy sekundy.
No tak. Ale tra...
Nie puszczajcie się, bo stracimy tylko.
Ale...
O ja pierdolę. Ej, D R S
Patrz, co on robi, ten
To
jest!
Master Balls, on wszędzie bokiem.
op opona, opona się przegrzewa, uważajcie.
Ej, tutaj będzie cyrk, kurwa, coś mi się wydaje. Na tych ostatnich metrach.
Okay, the stewards have now enabled D R S.
No będzie.
Dobra, my się do Rzeszuta nie zmieścimy na bank.
Dobra, już teraz za późno. Znaczy, Master Balls ma cztery dwa.
Master Balls jak taka cipcia jechał ten cały stint.
No on chyba specjalnie, kurwa, teraz opóźnia nas. Coś mi się wydaje.
No tak. Bobrowicz wygrał.
To było niemożliwe, żeby on był... Uuu, taki wolny.
Niok, kolejna kara!
Kurwa, przepraszam, ale... Ten master bolec.
Co? Wy go jeszcze wyprzedziliście?
A.
X D.
Przedziliśmy Bogina.
Dziewiąty!
Kurwa! Pół sekundy.
Master... Ty! Master na ostatnim zakręcie karę dostał! Jestem przed nim.
Ja.
Ja...
Pół sekundy do wypycha.
Ja sekundę.
No nie, piąty bym był.
Pięć tysięcznych do ciebie klapek. Ten, Bogin do ciebie stracił, nie?